Co zrobić, żeby po powrocie do domu jeszcze mieć ochotę na seks, a nie tylko na sen? Dlaczego w ogóle tak się dzieje, że po powrocie do domu, kiedy możemy sobie pozwolić już na pełne odprężenie, przy każdej metodzie relaksu zasypiamy? Jest na to, jest na to pewne wytłumaczenie związane z gospodarką hormonalną, która działa w naszych ciałach. Ponieważ w ciągu dnia, kiedy musimy być gotowi na wiele różnych wyzwań, w naszym, naszym organizmem działa, naszym organizmem rządzi kortyzon, tak zwany hormon stresu, który sprawia, że jesteśmy gotowi do walki, ucieczki, do, do różnych zadań. Organizm nasz jest wtedy w takim stanie gotowości i w momencie, kiedy wracamy do domu i organizm dostaje informację o tym, że nie musi już być w takim stałym napięciu, to z racji tego, że stałe utrzymywanie y, takiego poziomu gotowości jest dla organizmu bardzo wyczerpujące, to w momencie, kiedy nie ma już takiej potrzeby, ta, y, organizm przełącza się natychmiast na stan y, regeneracji, y, co, który prowadzi od razu do, do stanu snu. I co możemy zrobić, żeby przeciwdziałać efektom działania hormonu stresu? To jest dla nas szczególnie ważne i to nie tylko dla naszego udanego życia seksualnego, ale ogólnie dla naszego zdrowia, żeby zadbać o to, żeby w naszym ciele pojawił się kolejny hormon, który sprawia, że nasze libido rośnie, że mamy ochotę na stres, ale także sprawia, że, że czujemy się po prostu lepiej, że hormon stresu nie działa tak, tak ciężko na, na nasze zdrowie. Tym kolejnym hormonem jest oksytocyna. Szukamy więc metod takich w naszym codziennym życiu, żeby pojawiła się w naszym organizmie oksytocyna. Jest sporo, sporo różnych e, takich długoterminowych strategii na ten temat, jak zadbać o, o wysoki poziom oksytocyny w naszym ciele. E, I ja chciałabym zaproponować tutaj jeden szybki, e, jedną taką szybką metodę, która bardzo szybko potrafi podnieść poziom oksytocyny w naszym organizmie, ale chciałabym powiedzieć o tym, że ta metoda jest skuteczna, ale nie może być jedyn, jedyną metodą, którą stosujemy w naszym pełnym stresu y, życiu. Musimy zadbać o więcej metod relaksowania się w ciągu dnia pracy, żeby ten hormon stresu nie siał spustoszenia w naszym życiu. Więc zachęcam Was do, do stosowania tej metody, tej sekretnej metody, którą teraz Wam przedstawię. To jest też moja osobista tajemnica, więc dzielę się z Wami takim moim zawodowym i prywatnym, seksownym sekretem na to, jak szybko się podniecić i odprężyć jednocześnie. Ale zachęcam Was też do tego, żeby zadbać o odprężenie w ciągu całego dnia. A teraz ta, ta tajemna, sekretna technika. Otóż kiedy wracacie, to jest pytanie było zadane przez kobietę, więc to jest jakby odpowiedź skierowana specjalnie dla kobiet, ale mężczyźni również mogą z niej skorzystać. Kiedy wracacie zmęczone do domu, to zachęcam Was do tego, żebyście wzięły nie gorący, ale taki lekko ciepły prysznic, najlepiej z dodatkiem jakichś aromatycznych olejków, takiego, żeby otaczał Was zapach, który lubicie, to od razu po, poprawia nastrój. I po takim prysznicu zachęcam do tego, żebyście usiadły sobie wygodnie i zrobiły przez kilka minut masaż piersi. Masaż piersi powoduje, że naturalnie w naszym organizmie wydziela się oksytocyna, która wprowadza nasz organizm w stan takiej błogości i odprężenia. Piersi są jednocześnie strefą erogenną, więc równocześnie z odprężeniem pojawia się stan takiego delikatnego, naturalnego pobudzenia seksualnego. Masując piersi możemy odczuć e, intym, takie delikatne wibracje także w okolicach naszych stref intymnych i to jest doskonały moment do tego, żeby zacząć grę wstępną, masaż i kontakt ze swoim partnerem czy partnerką. Wygląda to w ten sposób, że masujemy piersi najpierw na zewnątrz, możemy zamknąć oczy i rzeczywiście mm, oddać się takiej przyjemności z tego, z tego dotyku, z takiego automasażu. Najpierw masujemy piersi na zewnątrz i po jakimś czasie również do środka. Na początku przez pierwsze chwile masujemy piersi tylko dla relaksu i odprężenia i w pewnym momencie, kiedy już mamy na to ochotę, możemy zacząć przejeżdżać palcami czy całymi dłońmi po brodawkach i to doda właśnie tego, tego elementu podniecenia i pobudzenia seksualnego. Taki masaż możemy wykorzystywać także jako element e, nawiązania kontaktu z naszym ukochanym po powrocie do pracy. Możemy jego, z pracy możemy poprosić jego o wykonanie takiego masażu. To jest, to jest, to jest równie przyjemne i zachęcam Was do eksperymentowania i do zadbania o odpowiednio wysoki poziom oksytocyny w Waszym ciele.